Cześć wszystkim! Chcielibyśmy Was gorąco zaprosić do obejrzenia naszego filmu na temat nerwów czaszkowych. Przygotowaliśmy go z okazji trwającego Tygodnia Mózgu. Film powstał dzięki współpracy trzech uczelni, ale o tym jeszcze powiemy. Muszę przyznać, że na początku mieliśmy troszeczkę inne wyobrażenie na jego temat, niestety COVID oraz odległość miały tutaj swój udział. Tak czy siak mamy nadzieję, że będziecie usatysfakcjonowani po obejrzeniu go. No i na chwilę obecną zostawiam Was z Markiem.
Układ nerwowy jest niezbędny do prawidłowego funkcjonowania całego organizmu i w jego właśnie skład wchodzą nerwy czaszkowe. To czym one właściwie są? Nerwy czaszkowe składają się z dwunastu par nerwów, które głównie przebiegają w obrębie głowy. Odpowiadają one za odbiór różnorodnych wrażeń zmysłowych oraz za pracę kilku bardzo ważnych grup mięśniowych i gruczołów. Niektóre z nich sięgają znacznie dalej, nawet do serca i do jamy brzusznej. Głównie dzielimy nerwy czaszkowe na trzy grupy. To są nerwy czuciowe, nerwy ruchowe oraz nerwy mieszane. To zacznijmy od pierwszego w kolejności nerwu węchowego. Jest to nerw czuciowy, który jako jedyny ze wszystkich nerwów czaszkowych jest bezpośrednio połączony z korą mózgową. Jego uszkodzenie powoduje anosmię, czyli całkowitą utratę węchu. Oczywiście wiemy, że COVID dziewiętnaście może się objawić taką anosmią, ale jednym z najczęstszych powodów anosmii przed kowidem były zderzenia samochodowe. Jak widzimy, wypustki pochodzące od głównego nerwu węchowego, które widać tutaj na zdjęciu, przechodzą przez kość, która nazywa się blaszką sitkową. Okay? Gwałtowne szarpnięcie głowy, na przykład spowodowane przez wypadek samochodowy, może przerwać te wypustki i w taki sposób spowodować utratę węchu. Dlaczego węch jest taki ważny? Niestety wiemy, że zaburzenia węchu wpływają znacząco na jakość życia pacjentów. Chorzy z anosmią często skarżą się na pogorszenie samopoczucia, na zmniejszony apetyt i częściej chorują z depresją i zaburzeniami lękowymi. Następnym nerwem w naszej kolejności to nerw wzrokowy. Jest to nerw czuciowy, który łączy siatkówkę oka ze wzgórzem i skorą mózgową. W każdym nerwie wzrokowym przebiega aż do półtorej miliona różnych włókien nerwowych. Istotne jest to, że nie ma ten nerw zdolności regeneracyjnych. Tak samo zresztą jak większość nerwów czaszkowych. Dlatego choroby typu jaskra potrafią nieodwracalnie uszkodzić nerw wzrokowy, jeśli się je szybko nie zdiagnozuje i nie podejmie się leczenia. Okay. Jaskra jest spowodowana zbyt wysokim ciśnieniem w oku. Choć u większości pacjentów postępuje bardzo powolutku, u niektórych może nastąpić jaskra zamkniętego kąta, w której ciśnienie nagle wzrasta przez zablokowanie kanału, przez który normalnie przepływa ciecz, która znajduje się w oku. Okay. Towarzyszą temu nagły, ostry ból oka i głowy z rozmazanym wzrokiem. Oko może też być mocno czerwone. Przy takim ostrym ataku jaskry należy natychmiast dzwonić na pogotowie. Osoba może w przeciągu paru godzin zupełnie stracić swój wzrok.
Następnie porozmawiamy o trzech nerwach, które kontrolują wszystkie ruchy oka. Pierwszym z nich jest nerw okoruchowy, który, jak możecie zgadnąć, jest nerwem ruchowym. Unerwia on wszystkie mięśnie gałki ocznej, z wyjątkiem mięśnia prostego bocznego i skośnego górnego, ale o nich porozmawiamy za chwilę. Unerwia też mięśnie znajdujące się w samym oku, na przykład zwieracz źrenicy. Uszkodzenie nerwu okoruchowego polega na spojrzeniu w dół i na zewnątrz, tak jak widzimy tutaj na obrazku. Innymi objawami też są opadanie powieki górnej, czyli ptozis, zanika również odruch rozszerzenia źrenicy. Nieuszkodzone pozostają mięśnie proste boczne oraz skośny górny, inaczej mówiąc te mięśnie, które przyciągają oko w dół i na zewnątrz. Nerw bloczkowy jest kolejnym nerwem ruchowym oka. Tak jak wspomniałem, unerwia on mięsień skośny górny oka. Jest to jedyny nerw czaszkowy, który wychodzi z grzbietowej części mózgu, jest też najcieńszym nerwem czaszkowym. Uszkodzenia nerwu bloczkowego ogólnie przejawiają się zezem zbieżnym, takim jak jest widoczny na tym obrazku. Nerw ten jest czasami uznawany jako patetyczny, inaczej mówiąc, umożliwia patrzenie z góry na innych ludzi. To właśnie ta funkcja już nie działa, kiedy nerw ten jest uszkodzony. Ostatni nerw, który odpowiada za ruch oka, to nerw odwodzący. Jest to oczywiście też nerw ruchowy, który ma swój początek w moście mózgu. Unerwia on tylko jeden mięsień, to jest mięsień prosty boczny oka. Uszkodzenia tego nerwu też powodują zez zbieżny. Ogólnie nerwy trzeci, czwarty oraz szósty, o których właśnie opowiadałem, razem kontrolują wszystkie ruchy oka. Tu widzimy na Gosi artystyczną interpretację tych trzech nerwów. Mniej więcej taki sposób, w jaki one przechodzą razem, żeby kontrolować oko anatomicznie. Z góry mamy nerw bloczkowy, po środku nerw okoruchowy, a ostatni na dole jest nerw odwodzący. Dochodzimy zatem do nerwu trójdzielnego. Jest to nerw mieszany, zawiera więc zarówno włókna czuciowe, jak i ruchowe. Przewagę ma jednak część czuciowa. Najważniejszym nerwem czuciowym głowy jest właśnie nerw trójdzielny. Jest to też najgrubszy nerw czaszkowy. Ma aż trzy gałęzie. Gałąź oczną, która jest tylko czuciowa, gałąź szczękową, która jest też tylko czuciowa i gałąź żuchwową, która jest akurat mieszana.
Tutaj widzimy naszą artystyczną interpretację nerwu trójdzielnego. Na czerwono zaznaczyliśmy gałąź oczną, na pomarańczowo gałąź szczękową i na zielono gałąź żuchwową. Okay. Część czuciowa tego nerwu głównie przewodzi bodźce z twarzy, ze śluzówek, z jamy ustnej i z nosa, zarówno z zatok, z zębów i z podniebienia. Tymczasem część ruchowa unerwia głównie mięśnie żwaczowe, mięśnie podniebienia oraz parę mięśni w uchu wewnętrznym. Uszkodzenia nerwu trójdzielnego zazwyczaj dotyczą części czuciowej. Może wystąpić na przykład rwa twarzowa. Jest to nagły, ostry, wręcz elektryczny nerwoból twarzy, zwykle jednostronny. Może dotyczyć wszystkich gałęzi nerwu trójdzielnego albo któregoś z kolei. U większości pacjentów ból trwa od paru sekund do paru minut, ale u niektórych może się utrzymywać przez nawet parę godzin. Nie wiemy dokładnie, co powoduje rwę twarzową. Ból może występować podczas samego dotyku twarzy. Większość teorii centruje się na uciśnięciu gałęzi nerwu przez górną tętnicę mózgową. I głównym sposobem na leczenie rwy twarzowej jest tak zwana dekompresja, czyli usuwanie tej tętnicy. Wiemy, że chociaż na parę lat taka operacja potrafi naprawdę pomóc wielu pacjentom, choć jest spory odsetek, u których ból powraca, choć tętnicy już nie ma. Najprawdopodobniej istnieją różnorodne powody rwy twarzowej, dlatego na ten temat dalej trwają badania na różnych uczelniach. Nerw twarzowy to nerw mieszany, z przewagą części ruchowej tym razem. Jest to najważniejszy nerw ruchowy twarzy i podobnie do trójdzielnego też zwykle jest dzielony na wiele części. W nerwie twarzowym te często różnią się między osobami. Jego głównymi funkcjami są ruchy mięśni twarzy, czucie smaku, wydzielanie śliny przez gruczoły ślinowe oraz płacz przez gruczoł łzowy. Więc jeśli którykolwiek z Was znajdzie się kiedyś na medycynie lub neurobiologii i będzie Wam się chciało płakać od nauki o nerwach czaszkowych, już wiecie dokładnie, który nerw za to odpowiada. Najczęstszym uszkodzeniem nerwu twarzowego jest zwykle porażenie Bella. Jak możecie sobie pewnie wyobrazić już, przejawia się to zwykle jednostronnym porażeniem większości mięśni wyrazowych twarzy. Po stronie porażonej opada warga, oko się nie domyka i tym podobnie. Porażenie może też powodować utratę smaku i silne łzawienie. Porażenie Bella jest zwykle określane chorobą idiopatyczną. Nie do końca można określić jego powód. I u większości pacjentów zanika samoistnie po paru dniach.
Nerw przedsionkowo-ślimakowy to inaczej nerw statystyczno-słuchowy. Jest to nerw czuciowy i jako jedyny z nerwów czaszkowych w ogóle nie opuszcza czaszki. Nerw przedsionkowy to jest nerw narządu równowagi, a nerw ślimakowy jest nerwem narządu słuchu, czyli ucha wewnętrznego. Uszkodzenia części przedsionkowej zwykle objawiają się zaburzeniami równowagi, zawrotami głowy albo oczopląsem. Tym samym uszkodzenia części ślimakowej utratą słuchu. Uszkodzenia mogą być na przykład powodowane szwanomą. Jest to rodzaj niezłośliwego nowotworu, który może uciskać oba nerwy i spowodować nie tylko utratę słuchu i zaburzenia równowagi, ale u niektórych pacjentów mogą też ucisnąć nerw twarzowy i spowodować porażenie Bella, o którym rozmawialiśmy przed chwilą. Nerw językowo-gardłowy jest dziewiątym nerwem czaszkowym. Jest nerwem mieszanym z przewagą części czuciowej. Unerwia on błonę śluzową gardła, tylną część języka i także baroreceptory zatoki tętnicy szyjnej. Baroreceptory odpowiadają za odczuwanie ciśnienia krwi. Część ruchowa tego nerwu unerwia mięśnie gardła i podniebienia. Wszystkie z tych trzech części mają swoje źródło w jądrach rdzenia przedłużonego. Uszkodzenia nerwu językowo-gardłowego zwykle przejawiają się zaburzeniami czucia w tylnej części jamy nosowej i w gardle oraz zaburzeniami smaku. U niektórych mogą się też objawiać problemami z przełykaniem jedzenia, więc osoby z porażeniem nerwu językowo-gardłowego mają akurat większe ryzyko zakrztuszenia od osób, które takiego porażenia nie mają. Dziesiątym nerwem czaszkowym jest nerw błędny, tak zwany vagus. Jest to nerw mieszany i najdłuższy nerw czaszkowy, który nie tylko unerwia podniebienie, gardło i krtań, w większości są to mięśnie powiązane z mową, ale zarówno ma odnóża do wielu organów reszty ciała. Funkcje nerwu błędnego są bardzo różnorodne. Między innymi reguluje on funkcję układu pokarmowego, pracę serca oraz ciśnienie krwi. Kojarzycie może to uczucie, kiedy szybko wstajecie i macie mroczki przed oczami? To uczucie właśnie jest związane z pracą nerwu błędnego i regulacją ciśnienia. Ze względu na swoją rozległość, uszkodzenia nerwu błędnego mogą objawiać się na różne sposoby. Okay? Najczęstszymi objawami są zaburzenia artykulacji, czyli nieprawidłowa wymowa głosek. Są też zaburzenia połykania, skurcze krtani oraz tchawicy.
Następnym nerwem jest nerw dodatkowy, nazwany dlatego, iż tak naprawdę nie jest on nerwem czaszkowym. Nie wywodzi się ze środka czaszki, tylko z rdzenia kręgowego i przechodzi przez otwór w czaszce. Jest to nerw ruchowy, który głównie unerwia mięsień czworoboczny oraz mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. Żeby sprawa była jasna, słowo sutkowy tutaj oznacza wyrostek sutkowaty, który znajduje się na kości skroniowej. Jeżeli kiedykolwiek ktoś się Was spyta o funkcję nerwu dodatkowego, wzruszcie ramionami. I to jest odpowiedź, ponieważ odpowiada on za wykonanie dokładnie takiego ruchu. Może on być uszkodzony podczas operacji szyi oraz karku, ale zdarza się to naprawdę rzadko. Ostatnim nerwem czaszkowym jest tak zwany podjęzykowy. Jest to nerw ruchowy, który unerwia wewnętrzne i zewnętrzne mięśnie języka. Współpracuje on mocno z nerwem językowo-gardłowym oraz błędnym w kontrolowaniu wymowy. Uszkodzenia tego nerwu zwykle przejawiają się zaburzeniami żucia, połykania i artykulacji. Uszkodzenia tego nerwu są ogólnie bardzo rzadkie i prawie nigdy nie występują samodzielnie. Najczęstszym ich powodem są nowotwory oraz rany postrzałowe.
Tak jak powiedziałam na początku, film powstał dzięki współpracy trzech uczelni. W jego stworzeniu brałam udział ja, czyli Małgorzata Dostatni, ja jestem studentką Uniwersytetu Gdańskiego, Marek Ostrowski, który jest studentem Uniwersytetu Oksfordzkiego oraz niezastąpiona Julia Biały, która odpowiadała tutaj za całą część charakteryzatorską. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Jeżeli jesteście zaciekawieni stroną neurobiologiczną, zapraszamy Was gorąco na Instagrama naszego koła.